To poczekaj chwilę, bo y, słucham mojej ulubionej muzyki.
A wiecie, on to specjalnie robi, żeby były jakieś przebitki do odcinka. Weź to kurwa wyłącz.
Siema, jest ze mną dzisiaj Wrona, Iźbin, y, no i ja oczywiście. Y, no i nagrywamy tutaj właśnie z gildią Sewo ich historię i co tam mają i tak dalej w Kuboidzie. No i w sumie jest jeszcze Person, ale on na końcu.
I Followek źle przywitał, bo jeszcze... I tu jeszcze jest Kubuś. Zero Kubuś, tak? Zero, czy, czy to się
A, zero kółko.
<laughs> Ale jesteś kurwa chamem.
czyta w ogóle? Z, zero Kubuś.
Aha, nie widziałem go, przepraszam.
Tak, no, jeszcze mnie nie wymienił. Dobra, i tak jak mówiliśmy w poprzednim daily, będzie taki odcinek właśnie z y, gildii. Tutaj mamy gildię Sewo, która nas tu prowadzi po swoim kuboidzie. E, no to co, chłopaki? Coś ciekawego tu macie?
Więc tak, zaczynamy od żółwia.
No.
W sumie, w którym więcej... Nie wiem, co można powiedzieć. No, nic za, za dużo nie ma. Jest wyjście, jest zejście do designu, do którego możemy w sumie przejść. Więc zapraszam was.
W dół idziemy? Dobra.
Dobra, Kubuś, chodź.
Dobra, tam na... Prze, przeteport... Przeteleportuję się.
Wody nie macie chyba.
Ale czekaj, co tu jest? Tu jest tak, no.
Wszystko jest.
Dobra. I co dalej?
A więc tak, przechodzimy w sumie do dołu, który do końca nie jest skończony.
Aha, tu jest tak.
I tutaj mamy, że tak powiem, craftingówkę, do której, do której będziemy używać do bronienia kuboida, że tak powiem, nie?
Mhm. Mhm.
Niestety jeszcze nie jest wszystko skończone. Były małe problemy, lecz wszystko, no, przebiega po naszej myśli.
A to czekajcie, to gi- gildię założyliście kiedy?
Gildię założyliśmy jako czwartą na serwerze.
No.
Małymi problemami, ale no jakoś się udało.
A jakie były te problemy, jeśli możemy, możemy wiedzieć?
Więc no, przy zakładaniu gildii, że tak powiem, wbili się w nas, nie?
Aha.
To był taki w sumie jedyny problem, tak to było wszystko o wiele lepiej.
Wszystko git. Ale tu wam idą jakieś prace sprawnie dosyć, co?
Wszystko idzie no dobrze, no przy kopaniu tego wszystkiego nie było żadnych problemów, nikt się nie wbijał.
Mhm.
Wczoraj wszystko było skończone, dzisiaj trochę gorzej nam idzie, ale no, pójść to może coś więcej dodać w sumie, jeżeli
No to
A to jakiś...
chce.
tak, dzisiaj, dzisiaj skończyliśmy na przykład, znaczy kończymy fosę, koblarki były skończone jeszcze nie do końca, ale już są w miarę skończone. Pokoje już są jakby rozdane, mamy tylko cztery pokoje na gildię po rogach. No i w sumie tyle, środek będziemy teraz kończyć.
A ilu was jest w gildii?
Gildii nas jest około sześćdziesięciu.
I macie cztery pokoje?
Tak, cztery pokoje i w każdym pokoju jest około dziesięć do dwudziestu osób, nie?
Tak, cztery pokoje.
A, to przyjemnie.
Jest to podzielone. Wszystko, no ludzie nie narzekają, jeżeli chodzi o to. Wszystko jest żeby zorganizowane i nie ma jakichś problemów.
No wiem, taka funkcja obronna jak najbardziej tutaj, nie?
Tak.
A to gdzie jak tu się wchodzi do tego? Aha, do dołu, dobra.
A podobają mi się te wszystkie takie ściany, nie? Że oni przebijają i tak się regeneruje. Fajne to jest.
Aha, to jest to.
No to jeszcze nie jest dokończone, bo to jest, to jest jak na razie jeszcze ochrona mechanizmu, nie? Ochrona mechanizmu to są, a główny mechanizm będzie jeszcze na środku, nie?
Mhm.
Czyli na tej edycji kładziecie nacisk na obronę, tak?
Bardzo.
Ogólnie, kochani widzowie, napiszcie w komentarzach, z jaką gildią następny odcinek. Oczywiście niech te gildie ogólnie się do nas zgłaszają, bo staramy się jeszcze w sumie do nich napisać, także
No właśnie ostatnio widziałem na pod odcinkiem, że dostałem kilka Discordów, ale no nie zdążyłem, przepraszam, y, odpisać, bo no bo wiecie, bo, bo matura, matura za dwa dni, a tu edycja, widzicie.
auto składałem i nie miałem czasu. Tak, matura, auto składałem.
No to też. No.
Lał płyn do kierunkowskazów w B M C.
Tak, tak. To, to będzie temat taki, gło- słowo klucz na tej edycji, nie?
B M W.
Kierunkowskazy, tak.
Nie no, B M W nie ma kierunkowskazów, nie oszukujmy się.
No dobra. Nie, ale my tu gadamy o gildii teraz, a nie o B M W. No możecie dalej kontynuować tutaj.
No, czyli można jeszcze więcej dodać. Jeżeli chodzi o dół, to tutaj chyba kogoś wszystko wymienił. Fosę mamy podzieloną na części, możecie to pokazać. Bo tutaj, no niestety ja już nie wyjdę za bardzo.
Mhm.
Jest ona w tym momencie robiona. Rogi są podzielone na sektory oraz na, se- na środku też mamy sektor.
Mhm.
No jeżeli chodzi o kuboidan, to chyba wszystko. Do, do, budowane jeszcze będzie drzewka. I tyle możemy tutaj jakby o tym wszystkim wiedzieć.
A coś u góry macie jeszcze, czy nic nie u góry nie macie?
Góry jeszcze nic nie mamy. Jakby mamy tylko żywioł zrobionego oraz będzie robiona drzewka.
A,
No i fosa zaczęta, nie?
A ja,
a jakiś kuboid planujecie taki ładny zbudować, czy tylko tak jak teraz?
Tylko tak jak teraz, nic jakby więcej nie planujemy robić.
No i racja, po co budować, jak można grać?
a jak, jak to wygląda u was w gildii jako hierarchia?
Dokładnie.
Kto od czego się zajmuje? Macie jakieś takie swoje os-, oryginalne rangi i tak dalej, że na przykład ta osoba robi na przykład, nie wiem, kuboidy czy coś takiego?
Jeżeli chodzi o gildię, mamy przydzielone osoby, które zajmują się e, startami edycji, załóżmy, i wtedy zajmują się jakby organizacją na tych startach. Później e, przechodzimy do założenia gildii. Po założeniu gildii jest parę osób, które buduje kuboida oraz jakby wszystko wyznacza. No i w sumie później też są osoby, które zajmują się przebitami i organizacją podczas tych przebić, jak, jak zarówno jak i obron. No i w sumie na tyle się dzieli gildia. No i w dodatku są tam osoby do rekrutacji, lecz to już nie jest jakby na edycji, to nie jest jakieś ważne, nie?
Mhm.
<clears throat>
Jak wam się gra?
A jak wam się gra?
Gra nam się do tego momentu, gra nam się bardzo dobrze, nie wiem, nie widziałem jakichś większych lagów, większych błędów.
O, też to chciałem powiedzieć. <laughs>
Wszystko, tam chyba dzisiaj było kopiowanie z tego co wiem, lecz wszystko zostało ogarnięte, więc zajebiście.
No pytaniem to się wytnie, nie?
To nie, to się nie wytnie. Dobra, wiadomo, że błędy da się usunąć, tak jak teraz.
Wiadomo, tego trzeba działać, a nie
No.
Błędy się każdemu zdarzają, nie?
Tak, tak. A jakieś planujecie jakieś tutaj za niedługo wbity, coś takiego?
stawiać.
Jakieś kosa może z gildiami innymi?
Są planowane i to nie jedna, lecz to jest jakby wszystko przyjdzie w swoim czasie, nie?
No, no ek- ekipę macie dużą, nie?
No ekipa mała nie jest, na pewno.
No ekipę
Na pewno, na pewno też nasz kuboid nie będzie uszkodzony, na pewno będzie uszkodzony. Ludzie będą przebijać na pewno.
to na pewno, no to to wiadomo. O, tu nawet się biją pod waszą gildią, to chyba nawet wasz kolega. A nie, to nie jest wasz, nie, no wasz kolega. Nie będę wam mówić, kto to jest, żeby tu nie było faworki. <laughs> Dobra, już uciekł.
Niestety.
Pod kuboidem mamy często P G P i jest ich no dużo, więc zapraszamy.
No to co? Nie, kuboid fajny, mi się podoba, taki już widać, że trochę było tutaj włożonej pracy. A my co? My dziękujemy wam za e, fajne prowadzenie, krótkie i na temat. A my co? My lecimy dalej z daily, idziemy szukać... Czego idziemy szukać, Followek?
Nie wiem, na jakiejś gildii niedozwolonymi kuboidami.
No, to co zwykle lubicie. A niki V I P-ów z poprzedniego odcinku macie tam wcześniej.
Dokładnie.
Zapomniałem wam po prostu tego wspomnieć. A my co? Dziękujemy jeszcze raz i do zobaczenia.
Również dziękujemy. Cześć, cześć.
Dziękujemy, cześć.
A my co? My teraz się tepniemy do jakiejś pierwszej zgłoszonej gildii e, przez graczy. Jest to gildia e, H T L, e, zgłaszający gumi kropka p l i co? Tepamy się. I co tam było napisane? E, posiadają trzy daszki.
Że mają więcej niż trzy daszki, ale ja już widzę niedozwoloną jedną rzecz, ciekawe czy znaj- wy znajdziecie.
Tak. E, co, gramy w kto zgadnie?
No. O, drugą fajną rzecz znalazłem.
Hmm. Czekaj, w fosie...
Trzecią.
Co?
Oho.
Jak? Co ty ro-, jak tak szybko?
O, i czwartą.
No nie gadaj.
No.
O, o kurde, ale nóżki w fosie mają.
No, automatyczne.
Automatki, no.
Czy ja jestem ślepy? Czekaj, T P followek.
No jesteś trochę, jesteś.
No w rogu w fosie, w każdym
A no,
W
rogu masz.
rzeczywiście.
rogu w fosie, w, ka w każdym rogu.
No. Rzeczywiście.
To może ich, możesz ich zawołać, Pewson.
Dobrze. E, jaka to była? H T L?
H T L, no.
Um, H T L, dobra, czyli H T L. Zapraszamy na T S trzy. Tak, T S trzy po prostu napisać.
Mhm.
No to mówię.
User was moved to your channel.
Słucham.
Siema.
Jesteś liderem H T L gildii, tak?
No jestem, jestem.
No, masz niedozwolony kuboid, wiesz o tym.
No, no.
No to co? Chyba trzeba to usunąć albo T N T.
No tak z ciekawości to na ile T N T?
No nie wiem, jak od razu...
Za te cztery automaty cztery godziny.
W sumie opłacalny biznes.
Ale jakieś, jakieś nie usuniesz to razy cztery, czyli będzie szesnaście godzin, a potem razy cztery, no to już się nie opłaca.
Dobra, no. What the shit. No nic, to trzeba będzie usunąć. No przecież one są zakoblowane.
Nie są zakoblowane.
A, no to już idę zakoblować.
Dobra, to my tu wracamy za dziesięć minut i ja...
Usunąć.
Znaczy, no ja je zakobluję, no to chyba git, nie?
O, tu kolejny jakiś automat.
Znaczy nie, samo zakoblowanie nic nie da, jakby no musisz usunąć te automaty, bo odkoblować to dziesięcioletni potrafi
Nie, no mi się nie chce ich niszczyć.
To co? Nie, dobra, dajmy ci, dajmy wam piętnaście minut, jeżeli nie naprawicie tego, to T N T.
odkoblować. Tym bardziej, że to jest tego netherracku i to jest po sekundzie do zniszczenia.
No jak są kurwa zakoblowane?
No nie, no to ma być zniszczone.
Nie mogę. No nie chce mi się tego kurwa niszczyć całego.
No to T N T odpalamy.
Dobra, da, ile chcesz minut na to?
Nie wiem, no zniszczę to i się tepnijcie, no. Co, co to ja mam kurwa z zegarkiem mam stać?
Dobra, to ja się tepnę po, po nagraniu odcinka, także na razie.
No git. Yo.
Co tu jest zgłoszone, że nie można wyjść?
No, że nitki mają w wejściach, ale nitki usunęli już, ale mają nadal tabliczki.
Ale mają tabliczki, ale tabliczki są niedozwolone.
No to zapraszamy ich na TeamSpeaka.
To możesz ty, Wrona, zaprosić, jak chcesz.
To teraz zaprasza. No teraz ty Wronę.
No.
Każdy, no akurat nas jest trzech, trzy są gildie zgłoszone, więc każdy będzie miał podział swoich zajęć.
No.
No, napisałem mu, że ma wbić. Czekają, dobra, to mów mi.
No, nie ma ich na kanale, jestem zgłoszony. O, jest. Pięciu.
Ci papi monienia?
Dobra, jakich raz, dwa, trzy, czterech typów jest jakichś z faza na poczekalni siedzi.
Dobra, to zaraz zweryfikujemy, który jest kim.
To mówaj wszystkich.
User was moved to your channel. User was moved to your
Halo.
I na czacie muszą coś napisać.
channel. User was moved to your channel.
No panów. Halo.
Halo, jesteście?
Halo?
No, Gildia Faza?
Y, tak.
Tak.
Na pewno, gdzie jesteście?
Ja jestem w Kubie.
Jaki masz nick?
No dobra, jaki masz nick?
Knoppers.
T P Nopers. V Q, tak?
Tak, o to ja, no.
No, no dobra, to ty. No to dobra, to zostaliście wezwani, ponieważ e, musicie coś usunąć z Kuboida.
Y, co musimy zrobić jeszcze raz?
Musicie coś usunąć. Coś, co jest
No.
Chodź z Kuboida.
niedozwolone.
Gdzie?
Macie tabliczki w wejściach macie w tych takich beczkach do spadku.
No.
Do żółwia.
Aha.
O, o to chodzi, tak?
Tutaj.
Tak.
Tak, dokładnie.
Jeżeli tu usuniecie, to nie ma tematu już, nie?
Dobrze. Dobrze. A jeszcze mam pytanie, czy...
Czy wodne jak mamy, to tam może być.
Cicho, dziś, dziś, cicho. Y, czy jak mamy jakieś beczki i są te, są, y, no, nici, to można, można mieć nici, czy nie?
Ale, ale na waszym terenie, na waszym terenie
Nie można mieć nitek.
Nie można mieć, to czekajcie, ja tylko
gildii.
Te nitki też.
wyjdę z tego. To chodźcie na...
Nitki już usunąłem.
Czekajcie, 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 chodźcie na S, tam mają gildia z niciami.
A to gildia obok was ma?
Tak, na S tam, nie, gildia nie. Mają nicie.
Czekaj, się do ciebie tepnę. To weź nas tu poprowadź.
Możesz do mnie tepnąć, już jestem.
No, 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 jestem, jestem. Tutaj, to, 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 tutaj?
To tak, tak, tam jest taka beczka.
A, są nitki.
O, widzę.
I są tam nicie, więc...
Okej.
No co, zapraszamy chyba tutaj pana fajny manik.
I tu mają jeszcze te. No to nie wiem.
Dobrze nam, poka- dobrze nam pokazałeś.
Tabliczki.
No to trochę, no trochę tu będzie.
Dobrze, że pokazałeś.
No, jak, jak nas zgłosili, to przy okazji też zgłosiłem, nie?
No to co? To wy tu usunęliście, tak? Już tam chyba usunęliście tabliczki.
Y, tak, i nie wiem, czy jeszcze tam, ja sobie usunę zaraz wszystkie i nie wiem, czy czasem na W od naszej gildii,
Ja już wszystkie teraz usunąłem.
O, tu, tutaj w beczce też mam tabliczki.
czy na, na, na W od naszej,
No to siema widzowie.
Siema widzowie. A i zapraszamy jeszcze raz do komentowania, ponieważ co odcinek losujemy trzy S V P na edycję i co? I zapraszamy jeszcze do tych odcinków z gildiami, tak jak było na początku. I bo wiecie, możecie jakieś fajne nagrody za to wygrać.
Aha, i jeszcze jak jakiś lider chce z nami nagrać film, to zapraszamy do komentarza, po prostu pisać na Discordzie do mnie.
To przed chwilą powiedziałem. To przed chwilą powiedziałem.
Serio? Nie, nie, nie słucham.
No, no, no. Dobra, a dzisiaj był ze mną Falołek i Wrona.
Dobra, wytnij
Siema.
Nie wytnę tego.
to, bo wyjdę na takiego chuja.
<laughs> Nie wytnę tego.
Wytnij to.
Siema.
Nara.
O, nara.